Dzień dobry, witamy Was wszystkich na kolejnej edycji Ogólnopolskiego Turnieju Wiedzy Pożarniczej. Eliminacje szczebla powiatowego. Zachęcamy do uczciwego wypełniania prac. To nie jest klasówka. Nie może być tak, że wszyscy dostaną piątki. Musimy rozstrzygnąć, kto jest najlepszy w swojej grupie wiekowej, bo najlepsi będą reprezentowali powiat w eliminacjach szczebla wojewódzkiego 29 kwietnia niedaleko w Orzyszu. Życzę połamania długopisów, piór i głów i sukcesów. Za chwilę dostaniecie pytania. Nagrody czekają, cały stolik nagród, jak ci, co siedzą bliżej, to widzą. Encyklopedia. O, ja chcę wygrać encyklopedię Język Polski.
Każdy by zrobił.
Bo ja mam, jak ja jestem chory na punkcie języka polskiego, dużo błędów robię w języku, także trzeba kiedyś się wreszcie własnego języka nauczyć. Pożarnictwo podobno trochę umiem. Prace są na takim poziomie, że nie każdy strażak pewnie potrafi rozwiązać, tak? Bo uczy się trochę innej wiedzy pożarniczej niż ta, która będzie w tych pracach. Także jeszcze raz sukcesów życzę wszystkim, ale zwyciężą tylko najlepsi w poszczególnych kategoriach szkoły podstawowe, gimnazjalne i ponadgimnazjalne. No i proszę bardzo, lecimy stopniowo.
Dodamy jeszcze, że organizatorem tego konkursu jest Zarząd Oddziału Powiatowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych RP w Węgorzewie i tutaj wspólnie we współpracy tutaj z Komendą Powiatową Państwowej Straży Pożarnej w Węgorzewie przeprowadzimy ten konkurs.
Współpracy z komendą.
Dzisiejsza komisja w składzie Edward Cenzora, Norbert Pejnarowicz i moja osoba Paweł Mickiewicz. W takim składzie tutaj przeprowadzimy te eliminacje powiatowe. Za chwilę dostaniecie pytania. 30 minut przewidujemy, tak? Na te pytania.
Tak.
Będziemy pilnowali, żebyście sobie nie przeszkadzali wzajemnie, tak żebyśmy mogli w uczciwy sposób wyłonić zwycięzców.
Dobry.
Pozwolę sobie odczytać fragment, przynajmniej tą ważniejszą część naszego protokołu. Protokół z posiedzenia Komisji Sędziowskiej Eliminacji Powiatowych Ogólnopolskiego Turnieju Wiedzy Pożarniczej Młodzież zapobiega pożarom, przeprowadzonych w dniu 31 marca 2015 roku przez Zarząd Oddziału Powiatowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych RP w Węgorzewie. Komisja w składzie, którą już przedstawiałem, stwierdziła, iż do udziału w konkursie zgłosiło się 11 trzyosobowych drużyn reprezentujących 11 szkół. W tym było tutaj w grupie pierwszej szkoły podstawowej 6 drużyn, czyli 18 osób, w grupie drugiej gimnazja 3 drużyny, 9 osób i w grupie trzeciej szkoły średniej 2 drużyny, 6 osób. No i ta najistotniejsza część, klasyfikacja. Może przeczytam klasyfikację w grupie pierwszej szkoły podstawowej. Zaczniemy od miejsca trzeciego, a pana komendanta prosimy o wręczanie nagród. Tak więc miejsce trzecie, Jonasz Jezus. Prosimy. Uzyskał 21 punktów.
A wiesz, co mam czy nie?
Szkoła podstawowa numer 1 w Węgorzewie.
Gratuluję. Miejsca na pudle. Proszę bardzo.
Miejsce drugie zajęła uczennica ze szkoły podstawowej w Perłach, Nikola Polonik.
A ona jest pracował w naszych szkołach. Familia? Nie? Żaden wujek? Jaka szkoda? Gratuluję, proszę bardzo.
I te miejsce, które ta osoba będzie reprezentować nas na szczeblu wojewódzkim, zajęła uczennica ze szkoły podstawowej numer 1 w Węgorzewie, Wiktoria Osińska. 24 punkty. Na 25 możliwych 24 punkty.
23 punkty były możliwe, pani uzyskała 24, nie wiem, jak to się stało, ale cieszę się i gratuluję.
Nie dodałem, Nikola Polonik miała 22 punkty. I przechodzimy do grupy drugiej, gimnazja. Aha. Może później za udział, tak? Na razie tutaj te miejsca są. Tak więc grupa druga, gimnazja, miejsce trzecie, Joanna Nieznajek, Gimnazjum w Węgorzewie.
Według mnie
Miejsce drugie, Adam Szumada. I Adam reprezentuje zespół szkół w Poselcu.
Rocznie porządny Strażak pożarniczy na przykład. Jakoś tych starszych klasyfikacji.
No i w klasyfikacji tutaj w gimnazjach zwyciężył Marcin Wierzbicki. 18 punktów. I Marcin jest w gimnazjum w Udrach z siedzibą w Mielckach.
Tatuś w straży? Czy jeszcze nie? Synek będzie w straży.
I teraz trzecia grupa, szkoły ponadgimnazjalne. Miejsce trzecie. Rafał Liśniański, 19 punktów. Zespół Szkół Podstawowych w Węgorzewie. Miejsce drugie. Maciej Szukiel, 23 punkty. Również zespół szkół ponadpodstawowych. Pisali razem, komisja czuwała tutaj nad tym.
On od siebie ściągał czy do niego?
Nie było takiej możliwości, panie Komnacie.
Jak ja kolegi ściągałem po nim, ładnie poprawiłem, to on dostał trójkę, ja pałę.
I miejsce pierwsze, uczennica, która będzie nas reprezentować na szczeblu wojewódzkim, Maria Kubacz. W Węgorzewie 24 punkty na 25 możliwych.
Tak mi się wydaje, czy pani już u nas kiedyś była? No właśnie. Proszę bardzo, gratuluję.
Dla pozostałych uczestników mamy nagrody książkowe. Nagrody, dodamy jeszcze, że nagrody zostały ufundowane przez samorządy gminy Posedrze, gminy Udry, Urzędu Miasta Węgorzewa oraz Starostwa Powiatowego w Węgorzewie.
Tak, to w związku z tym, że nie było Państwa nauczycieli czy opiekunów, nie wiem jak to nazwiemy, zwycięzcy dzisiejszych eliminacji, którzy będą reprezentowali powiat 29 na eliminacjach wojewódzkich w Orzyszu, my możemy zapewnić transport. I teraz sprawdzimy, czy jaką wiedzę na ten temat mają wasi opiekunowie. Jest pytanie do nauczycieli. Ile szczebli powinna mieć drabina? To moje ulubione pytanie.
Zależy, jaką sobie kto karierę zaplanuje.
Pożarnicza drabina?
Tamta ma 7. Tamta ma 7.
To jest pytanie z działki BHP.
Tamta drabina ma 7.
To jest pytanie, ale może być i z pożarnictwa, prawda? Strażak używa się drabin. Ile szczebli powinna mieć drabina? Zostawiamy pytanie bez odpowiedzi. Dziękuję, do spotkania za rok.